Hej, witajcie w kolejnym vlogu. Jest sobota rano i jak widać jeszcze jestem w piżamie, siedzę w łóżku. Zobaczcie, to jest moja fryzura od wczoraj, w której spałam i nie wiem, ale wydaje mi się, że wygląda dużo <laughs> fajniej niż taka wyczesana, jak jest taka potargana. No może za bardzo, ale nie wiem, podoba mi się taki look. Może powinnam spać w swoich fryzurach, <laughs> żeby wyglądały najbardziej wytargane. No nie wiem. I tutaj poranna dawka YouTube'a. Będę oglądać vloga Beauty Crush. I mam ciemny chleb i twaróg wędzony z Lidla z masłem. Zjadłam śniadanie, obejrzałam trochę YouTube'a. Umyłam zęby, wiem, fascynujące. I teraz nałożę wszystko na siebie. Jeżeli chodzi o pielęgnację, o, nie wiem, czy jesteście w stanie to zobaczyć, to jest ten krem Idalia. Że on daje takie fajne, nie wiem, rozświetlenie. Nie, pewnie w tej kamerze nie jesteście w stanie tego zobaczyć. No nieważne, w każdym razie nakładam swoją pielęgnację. Mam dzisiaj dobry humor i stwierdziłam, że mam ochotę coś nagrać. I oglądałam u Caroline Hirons 5 Minute Makeup Challenge. Ja za bardzo, nie wiem, nie nagrywam takich filmów. Mi się wydaje, że to jednak też jest dla młodszej widowni takie filmy, ale akurat te wszystkie challenge jakieś tam z jedzeniem różnych rzeczy i tak dalej, to jakoś nie moja bajka. Ale obejrzałam to i stwierdziłam, kurczę, to jest fajne, zawsze mówię, że tak szybko robię makijaż i jestem ciekawa, mam ochotę sama siebie sprawdzić, czy faktycznie tak szybko mi to idzie, jak właśnie, bo czasami naprawdę wybiegam z domu i jestem w stanie wyjść w 10 minut, a może mi się tylko tak wydaje. Może jednak nie, dlatego stwierdziłam, że nagram dzisiaj właśnie makijaż w 5 minut. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie. A tutaj pewnie widzicie na wannie ten szereg kosmetyków różnych. To słuchajcie, robiłam ostatnio porządki w łazience tutaj w szafce. I to są po prostu wszystkie produkty, które zostały kiedyś otwarte, parę razy użyte, raz użyte, nie wiem. I potem wróciły do szafki i stoją. I teraz mówię, o nie, wyjmuję wszystko. Wiecie jak to jest, przynajmniej ja tak mam. Ja nie lubię takich, nie lubię kosmetyków. Ja bym mogła mieć, chciałabym mieć wszystko pochowane. Aj. Ale jeżeli <clears throat> nie mam czegoś przed oczami, to ja po prostu o tym zapominam i nie używam. I zrobiłam tutaj taką piękną wystawkę, której Straszy, nie lubię tego widoku, ale wystawiłam wszystko i zużywam. Z Tomkiem też zużywam po kolei po prostu wszystkie jakieś, no to głównie są szampony i żele pod prysznic, także no to wszystko jest do zużycia, bo to nie są jakieś buble, tylko wiesz, po prostu nie wiem, czasami jest tak, że nie wiem, jedziemy na jakiś wyjazd i o, wezmę ten żel i potem jakoś, nie wiem, gdzieś go odstawiam i nie używam dalej i tak dalej. Dalej i tak dalej. No, zostawiam chyba, podoba mi się, naprawdę mi się podoba taki rozwalony warkocz. Nie umiem sama osiągnąć takiego efektu, żeby bez spania <laughs> się tak uczesać, ale może dojdziemy kiedyś. Dojdziemy do tego. No dobra. Będzie incepcja teraz. Tak, nagrałam dla Was... Czekajcie, muszę Was odstawić. Nagrałam dla Was challenge. Makijaż w 5 minut. Pewnie kiedy to oglądacie, to już jest na kanale, więc wrzucę Wam. Muszę wyłączyć ten podgląd, bo nie lubię na siebie patrzeć. O. Dobra. Nagrałam to. Nagrałam projekt Denko i coś innego chciałam Wam pokazać. Chyba zasłania. Zobaczcie, mam podkładkę pod myszkę z Nowym Jorkiem. Dostałam wczoraj paczkę od Karoliny i Darka. I dostałam, kurde, super. Naprawdę, jak mi to fajnie pasuje. Bo oni byli teraz w Nowym Jorku. Pewnie śledzicie, a jak nie, to ci, którzy nie śledzą, to wejdźcie sobie na ich kanał Hej Łobuzy. Dostałam też najfajniejszą kartkę, jaką w życiu widziałam. Happy Birthday Rebel. I to jest taka kurtka skórzana i zobaczcie, ma tutaj ekspresy normalnie. <laughs> Czad. Po prostu tak się śmiałam, jak to wczoraj zobaczyłam. Tu jeszcze dostałam zestaw takich kosmetyczek. Super, to mi się bardzo przyda, bo zawsze na wyjazdy mam problem, w co się spakować, także to mi się przyda. No i najlepsza rzecz. Książka Trishy. <laughs> The Stripper Diaries. <laughs> Nie mogę, będę to... Już zaczęłam to wczoraj czytać, ale było późno. I będę dzisiaj czytać wyznania Triszy. Dajcie znać, kto ogląda Trishę. Ja na początku właśnie Karolina mi podesłała jej kanał i na początku jak zaczęłam ją oglądać, to jak to zobaczyłam, mówię nie, nie, a potem się zakochałam normalnie.
To się nazywa prawdziwa kontrowersja na YouTube. Tak, zupełnie inny klimat niż na polskich kanałach, gdzie wszyscy są tacy grzeczni, poprawni i w ogóle jaki. Nie, ale muszę jeszcze zmontować te filmy, które nagrałam, bo często jest tak, że później opowiadam wam o tym, że coś nagrywam i stwierdzam, że mi się nie podoba i w ogóle nawet tego nie wrzucam, więc już teraz od razu montuję na bieżąco, żeby tak nie robić. <laughs> Bo też dzisiaj wrzuciłam vloga, którego właśnie miałam skasować, nie wrzucić i wrzuciłam, a wszyscy, o super. A już chyba nie wiem, po prostu jakieś, nie wiem co mi się dzieje, ale nawet sobie nie zdajecie sprawy, ile ja filmów kasuję i nie wrzucam. No dobra, to idę teraz to zgrać i zmontować i wrócę do was później. Okej, już wszystko mam... Co jest, Kicia? Wszystko mam ponagrywane. I teraz mówiłam wam, że jest sobota? Chyba tak. Tomek wróci później do domu i dzisiaj sobie robimy romantyczny wieczór w domu. Postanowiliśmy, że raz na jakiś czas będziemy sobie robić taki, nawet wiecie co, nie o to chodzi romantyczny, ale taki wieczór dla siebie, że nie idziemy na żadną imprezę, nie idziemy na żadną kolację, nie wiem, nie każdy z laptopem coś tam robi, tylko taki wieczór razem, wiecie, z jakimś winkiem, tak, z kotem jęczącym, z kolacją i Tomek robi... O, nie pokażę wam, bo jest akurat zamarynowany, znaczy zamarynowany też, ale zawinięty w folię, nie wiem, czy to było widać, no nieważne. Tomek robi pysznego, też robi pyszne steki i tak dalej, ale taką miałam ochotę na pieczonego kurczaka i on kupuje w całości takiego kurczaka i go tam smaruje różnymi <laughs> rzeczami, w dupę mu wsadza jakieś, czasami jak mamy, uda nam się kupić takie świeże gałązki tymianku całe, to wkładamy w środek i to jest pyszne. No i właśnie też kupiliśmy nasze, tu mamy taki sklepik mało osiedlowy, w którym kupujemy ziemniaki, które są pyszne, najlepsze na świecie. I właśnie zastanawiam się, czy zrobić jakieś pieczone ziemniaki. Tomek zawsze chce pire, bo on bardzo lubi moje pire, ale myślałam o tym, żeby zrobić takie pire na przykład z boczkiem i z cebulką i takie troszkę zapieczone w piekarniku z parmezanem. Widziałam gdzieś na vlogu u kogoś ze Stanów, że właśnie tak robił ziemniaki. Albo dajcie znać, czy może znacie jakiś ciekawy przepis. Właśnie chcę spróbować zrobić normalnie pire, do tego podsmażony boczek z cebulką i troszkę to posypać parmezanem i tak, żeby się zrobiła warstewka i zapiec w piekarniku. Ciekawa jestem. No zobaczę, ale muszę iść na zakupy, bo nie mam cebuli, nie mam boczku, za to mam jęczącego kota, który już był karmiony rano, ale oszukuję i potem powiedzą, że cię nie karmię. Chodź tu, Kicia, chodź. Słyszycie? <laughs> Chodź, chodź. Znowu będzie, że głodzę kota, taki chudziutki kotek, malutki, tak?
No tak, a miska pełna. Właśnie nie wiem, słuchajcie, co się stało, ale miskę ma pełną. Na dowód pokazuję dla tych, którzy znowu będą mówić, że głodę kota. No, widać po prostu, kicia wygląda na taką zabiedzoną, no tak. I nie wiem, ma tą karmę, którą lubi i coś jej się nie... O, teraz poszła jeść. Nie wiem, czy ona jakieś zapasy robi, wojna idzie, czy co. I kot chce coraz, naprawdę, ma pełną miskę i tak chce jedzenie. Dobra, ale nie będę was zanudzać tymi opowieściami. W każdym razie idę na zakupy. Dobra, jestem z powrotem, wróciłam z zakupów. Ja już musiałam się rozebrać, jest tak ciepło i słonecznie na dworze, super. A już mi wiatr rozwiał totalnie moją fryzurę. Tak się rozglądam, <laughs> czy jest mega syf, ale chyba nie jest tak źle. Zrobiłam zakupy, kupiłam pyszną kapustę kiszoną i ogórki kiszone, uwielbiam, słuchajcie. No i tutaj różne, różne rzeczy, ale coś, co muszę wam pokazać, znalazłam w Biedronce. W Biedronce mają świetnie ten dział z książkami, ja zawsze się tam zatrzymuję. I kilka rzeczy dzisiaj mnie zaciekawiło, ale wybrałam, to jest autobiografia apetyczna Magda Gessler. Autobiografia Magdy Gessler i ona kosztowała 49,90, a w Biedronce była za, tu jest nadrukowana cena, a w Biedronce była za 24 zł i tam naprawdę można czasami takie fajne, w ogóle jest bardzo ładnie, bardzo ładnie jest wydana ta książka. Bardzo jestem ciekawa, właśnie ostatnio chyba wam mówiłam, że oglądamy Kuchenne Rewolucje, bo już wszystkie seriale nam się skończyły. I oglądamy Kuchenne Rewolucje i uwielbiam Magdę Gessler. Uwielbiam ją za to, jaką jest kobietą. Ma klasę, jest pewna siebie, ale też ta pewność siebie to nie jest taka arogancja, tylko ona wie, co mówi, zna się na rzeczy, co zawsze udowadnia. To jest niesamowite, że po prostu do jakiej knajpy ona nie wchodzi, nie wiem, kubańskiej, afrykańskiej, jakieś, no nie wiem, cuda na kiju. Ona się zna na tej kuchni, wie, co jest dobrze, co jest źle, co tam powinno być. Po prostu wow, tego jej mega zazdroszczę. Do tego ma swój styl ubierania się. Jest taka stanowcza, pewna siebie, ale właśnie bez zarozumiałości, bez... No wiadomo, słuchajcie, no każdego też... Pewnie nie każdy ją lubi, nie każdemu to... Nie każdy lubi taki styl bycia i też czasami jak na nią patrzę, to mam wrażenie, że trochę za ostro z tymi ludźmi pogrywa. Ale jakby abstrahując od tego, to uważam, że kurczę, imponują mi takie kobiety i podoba mi się to, że właśnie, że ma swój styl ubierania. Mimo że ma taką no, dosyć pulchną figurę, to zawsze jest super ubrana, fajnie, nie ciotkowato, ma taki widać swój styl. Czy mi się to podoba, czy nie, to nikogo, wie, nie będę się wypowiadać na ten temat, ale ma swój styl, taki, no zawsze te ciuchy są takie jej, w takim jej stylu. Podoba mi się też to, że Nie wiem, bardzo często widać, że siedzi sobie z browarkiem, że przeklina, a nadal ma klasę i to mi się podoba, że to, co ja zawsze powtarzam, bo się mówi, że nie, kobieta z papierosem, z piwem, z tym w ogóle przeklinać, to nie, słuchajcie, klasa to jest klasa, tak? Ja czasem rozwalają mnie jakieś takie poglądy, że ja na przykład bardzo lubię pić piwo. Nie lubię drinków, nie lubię tych wszystkich słodkich ulepków, nie znoszę martini, po prostu jakkolwiek pięknie to wygląda w tym kieliszku na nóżce, nie znoszę martini, nie będę się zmuszać. A poza tym, no nie wiem, takie gadanie, że och, piwo to jest takie, wiecie, dla plebsu. Ja lubię piwo, piję piwo i nie będę tutaj niczego udawać, a klasa to nie jest to, co mamy na sobie, ani to, co pijemy, to, co jemy, tylko to, co mamy wewnątrz, tak? I właśnie to mi się podoba, że ona naprawdę, ta kobieta naprawdę ma klasę, nie jest taką, wiecie, dziumdzią polukrowaną, które właśnie, wiecie, siedzą pięknie ubrane, machają rzęsami z drineczkiem i im się wydaje, że to jest klasa. Także <laughs> tutaj się rozgadałam. Nie no, strasznie mi się podoba. W ogóle lubię takich ludzi wyrazistych, z charakterem, którzy mogą być kontrowersyjni, mogą irytować, ale wolę takich wyrazistych ludzi niż, wiecie, taką mamałygę. Tak, no, a w Biedronce naprawdę jeszcze było kilka ciekawych książek, więc w ogóle dam wam znać, czy bo to ktoś inny pisał tą biografię jeszcze. Oczywiście, ponieważ jest weekend, a w weekend jem słodycze, to nie wiem, to są właśnie, wiecie, takie zakupy. Sama bym nie poszła do sklepu i tego nie kupiła, ale leżało przy kasie i wzięłam czekoladę z adwokatem oraz M&M'sy świąteczne, limitowane. Ja w ogóle uwielbiam wszelkie orzechy w czekoladzie. Staram się, jeżeli kupuję słodycze, to staram się jeść orzechy, czy tam migdały, czy orzechy arachidowe w czekoladzie. I żeby też, no wiadomo, to nie jest naturalne, kolorowe i tak dalej, ale takie orzechy w czekoladzie to jeden z takich lepszych słodyczy, jakie można zjeść. No i tak, kończę już tego vloga. Kicia, a ty nadal głodna jesteś? Kończę już tego vloga, bo niedługo wróci Tomek. No i tak jak mówiłam, robimy sobie wieczór dla siebie, więc popołudnie dla siebie obojętne, <laughs> więc no raczej nie będę vlogować z oczywistych <laughs> przyczyn. No i tak, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w następnym vlogu. Kicianik przyszedł marudzić, chodź. Chodź, pożegnamy się ładnie. Jestem cała na czarno, więc będę cała brudna. Papa, Kicia. Zrób papa. Pa. Ale używałam sobie tego. Matko, patrz, już 19 minut gadam. Używałam tego i to mi fajnie tak tutaj rozświetlało oko, a nie, to